Witam w pierwszym odcinku cyklu Historia bitew i wojen w starożytnej Grecji. Odcinek pierwszy. Wojna meseńska w latach siedemset czterdzieści trzy do siedemset dwadzieścia cztery. W tym odcinku opowiem, w jaki sposób Spartianie podbili obszar Mesyny, ziemie meseńskie i w jaki sposób stali się właścicielami niewolników helotów. Kim byli Spartianie? Spartianie należeli do ludów o nazwie Dorowie. Dorowie w latach tysiąc czterysta do tysiąc dwieście przed naszą erą zamieszkiwali obszar północno-zachodni dzisiejszej Grecji. Jest to obszar górzysty na południe od dzisiejszej Albanii. I w tak zwanych wiekach ciemnych, w latach tysiąc, pomiędzy tysiąc pięćdziesiąt a siedemset pięćdziesiąt, cała grupa Dorów podbiła obszar Peloponezu, części Peloponezu. Był to obszar południa i wschodu. Dlaczego mu historycy mówią o tym okresie jako o wiekach ciemnych? Ponieważ praktycznie nie mamy żadnych zapisów z tego okresu, co działo się na obszarze Grecji. Zapisy są fragmentaryczne. I początkowo Spartianie byli całkowicie podobni do innych plemion z ludu Dorów, czy też innych plemion greckich. Ale do czasu. W pewnym momencie w historii Spartian doszło do dużego zamieszania. Być może chodziło o walkę o władzę. To doprowadziło z kolei, że w pewnym momencie na scenie Sparty pojawił się niejaki Likurg. Likurg uspokoił sytuację i wprowadził nowe prawo, które spowodowało, że Sparta stała się tak znana, a ich armia jedna z najlepszych na obszarze państw greckich. Jeżeli chodzi o system rządów po Likurgu, to były to rządy oligarchii oraz dwóch królów. Królowie początkowo mieli całkiem sporo do powiedzenia, ale z biegiem kolejnych lat coraz mniej. Na czele Sparty także byli urzędnicy eforowie, którzy prowadzili bieżącą działalność administracyjną, a także zajmowali się sądzeniem. Jednak najważniejszą z tych rad w ramach reformy Likurga była Geruzja, czyli Rada Starszych. Rada Starszych składała się z osób, które należały do rodzin oligarchicznych i skończyły sześćdziesiąt lat i służyły w tej radzie dożywotnio.
Od decyzji tej rady praktycznie nie było odwołań. Likurg wprowadził także cały system, jeżeli chodzi o poszczególnych obywateli. Właśnie słowo obywatel jest tutaj kluczowe, ponieważ wśród Spartian po Likurgu najważniejsze było obywatelstwo. Tylko wolny mężczyzna, obywatel mógł początkowo służyć w armii spartiańskiej. Ile było tych obywateli? Około pięćsetnego roku około trzydziestu pięciu tysięcy. Kiedy rodził się mały Spartianin, pierwszą jakby procedurą było umycie takiego małego niemowlaka w winie. Przyjmowano, że jeżeli taki niemowlak wytrzyma umycie w winie, znaczy, że jest silny. Następnie ojciec Spartianin niósł takiego niemowlaka na radę do Geruzji i Geruzja podejmowała decyzję, czy ma żyć, czy ten niemowlak ma zginąć. Przyglądano mu się uważnie. Chodziło o to, czy nie ma jakichś wad genetycznych. Jeżeli były jakieś wątpliwości albo niemowlak był bardzo słaby, rozkaz był jeden, należało go zabić. Jeden z, z historyków greckich starożytnych pisał, że zrzucano takie niemowlęta w przepaść, ale tam, gdzie zrzucano także przestępców, badania archeologów nie wykazały szkieletów niemowlaków. Czy zatem ów autor kłamał, czy, czy nie, tego na dzień dzisiejszy nie wiemy. Kiedy młody Spartianin kończył lat siedem, trafiał spod opieki matki do grona rówieśników. I od tej pory, aż do trzydziestego roku życia, nigdy nie był sam. Młody Spartianin uczył się przede wszystkim władania bronią różnego rodzaju, ale najważniejsze było to przygotowanie do walki w falandze. Falanga była to podstawowa już w późniejszym okresie czasu historycznego formacja bojowa zarówno Spartian, jak i później innych państw, miast greckich. Żołnierz obok żołnierza. Jeden tarczą osłaniał drugiego. W drugiej dłoni włócznia od dwóch do trzech metrów. I cały szereg takich wojowników był bardzo często nie do powstrzymania, jeżeli stykał się z lekką piechotą. Przykład mamy choćby w bitwie pod Termopilami.
Kiedy taki młody chłopak kończył lat piętnaście, szesnaście czy też siedemnaście, yy, wstępował do Kryptal. Co to było Kryptal? Kryptal była to organizacja, która zabijała helotów, niewolników. W jaki sposób? Chodziło o to, że Spartianów zawsze było mało. Spartianie zawsze obawiali się swoich niewolników helotów, których w niektórych przypadkach było nawet dziesięciokrotnie więcej niż Spartian. To powodowało, że co roku jesienią eforowie ogłaszali w cudzysłowie wojnę, tak, wojnę z helotami. Przy czym to nie była taka normalna wojna, tylko oznaczało, że właśnie chłopcy z Kryptal mogli dowolnie zabijać helotów, niewolników. Przy czym nie zabijano ich masowo, czy też um, wszystkich, ale pewną część, i to tą część, którą uważano, że wokół nich może się skupić ewentualny ruch buntowników dążących do niepodległości, czy też właśnie takich, którzy byli bardzo silni fizycznie. I chłopcy z Kryptal działali zazwyczaj nocą, mordując podstępnie helotów. W ten sposób dorastali, a mając lat dwadzieścia, trafiali oficjalnie do jednego domu, mieszkali po piętnastu i także w takiej grupie tworzyli pododdział wojskowy. Kiedy ukończył lat dwadzieścia, młody chłopak, Spartianin mógł także się już ożenić, ale dopiero kiedy miał lat trzydzieści, mógł opuścić towarzyszy broni i udać się, żeby mieszkać na stałe z żoną. Taki system rządzenia, taki system szkolenia spowodował, że w późniejszym okresie czasu, przez długi okres czasu, armia spartiańska była nie do pokonania. Tematem dzisiejszego odcinka jest oczywiście wojna meseńska. W jaki sposób do niej doszło? Mniej więcej w siedemset czterdziestym trzecim roku przed naszą erą doszło do następującego wydarzenia. Jeden z Greków z Meseni, z Mesenii, niejaki Polichares, który był lekkoatletą i odnosił sukcesy na olimpiadzie, od, od, odniósł sukces na olimpiadzie e, starogreckiej, e, postanowił zająć się biznesem, jakbyśmy to dzisiaj powiedzieli, a mianowicie postanowił hodować bydło. Z jakiegoś powodu wynajął ziemię nie od swoich ludzi, nie od swoich Greków w Mesenie, ale od um, jednego ze e, Spartian. I Widocznie obliczył sobie, że pole musiało być bardzo urodzajne, a bydło będzie miało co jeść i sprzeda te bydło zyskiem. Kiedy po paru dniach od przybycia na te pole wraz z bydłem wrócił do swojego domu, okazało się, że Spartianin jest podstępnym człowiekiem i pewnej nocy uprowadził wraz ze swoimi ludźmi wszystkie sztuki bydła, całe bydło tego Policharesa. Oczywiście Polichares się o tym dowiedział, niebawem przybył z synem na te pole, a kiedy spotkał się ze Spartianinem, ten mu powiedział, że on nie wie, gdzie jest jego bydło, że prawdopodobnie ukradli je piraci. Jednak kłamstwo ma krótkie nogi. W tym przypadku tak było na pewno, ponieważ jeden z pracowników Policharesa, który pilnował bydła, wyznał dla swojego pana, że w tej nocy, kiedy bydło było ukradzione przez Spartianina, nie spał i widział, co się stało. I powiedział o tym wydarzeniu dla swojego pana. Więc Polichares ponownie, tym razem zarówno z synem, jak i z owym swoim pracownikiem, spotkał się ze Spartianinem. I o dziwo Spartianin przyznał się, stwierdził, tak, ukradłem twoje bydło. I przeprosił Policharesa za ten czyn i powiedział, że pieniądze, pieniądze może nie, bo jeszcze wtedy pieniędzy nie było, że sztuki złota i srebra ma u siebie w domu. To spowodowało, że Polichares uznał, że można w jakiś sposób zaufać dla Spartianina i wysłał z nim do Sparty, do miasta Sparty swojego syna. Jednak kiedy tylko ów Spartianin z synem Policharesa weszli do miasta, Spartianin wyjął miecz i zabił na miejscu tego syna Policharesa. Kiedy Polichares się o tym dowiedział, był wściekły, płakał, nie wiedział, co ma zrobić. Wysłał po, e, pismo do Sparty, do Rady Spartian e, z prośbą o zadośćuczynienie i przesłanie, żeby mógł się zemścić owego Spartianina. Ale Spartianie, Rada Spartian milczała. Dlatego postanowił mścić się na, Spar- na Spartianach i zaczął na swoim obszarze, na obszarze Meseny, yy, szukał i zabijał wszystkich Spartian. A ich tam było całkiem sporo, ponieważ różne interesy ich tam gnały na północ od Sparty. Dopiero kiedy te morderstwa zaczęły się coraz szerzej odbywać na Spartianach, dopiero Rada, tak, Rada dopiero wtedy Spartian postanowiła działać i wysłała do dwóch królów wniosek o to, żeby owego Policharesa wydano dla Spartian, bo chcą go po prostu zabić. Było wtedy, tą krainą wtedy rządziło dwóch królów. Androk, Androkles, który był przeciwny, który był za, za wydaniem tego Spartia, tego człowieka, jak i drugi Antioch, który uważał, że nie wolno wydać, to, to właśnie Spartianie powinni wydać mordercę syna Policharesa. O dziwo, jeden i drugi król oraz ich, jakbyśmy to dzisiaj nazwali, doradcy i ochroniarze, tak się zaczęli kłócić, że w pewnym momencie wyciągnęli miecze i zaczęli walczyć ze sobą. Androkles zginął, a przeżył król Antioch. I Antioch wysłał odpowiedź do Rady Spartian, że no sam nie może rozstrzygnąć tej sprawy i że skieruje sprawę do sądów w innych dużych miastach, w Argos i w Atenach. Te sprawy nigdy tam nie trafiły, a niebawem Antioch król umarł. Ludność zaś wybrała niejakiego Eufaesa na kolejnego króla. Tymczasem Spartianie nigdy nie zapomnieli tego, co ów człowiek, któremu Spartianin zabił syna, zrobił, czyli za morderstwa Spartian. I król Sparty, Alk- Alkmenes, postanowił się zemścić. Przygotował armię i zaatakował całkiem niespodziewanie jedno z miast tej krainy Meseny, to jest Amfae. Z tego co wiemy, podprowadził oddział w nocy i rano wtargnęli do miasta, a wtargnęli z łatwością, ponieważ bramy miasta były otwarte. Mieszkańcy w ogóle nie spodziewali się ataku nieprzyjaciela. I zorientowali się tak naprawdę dopiero wtedy, kiedy byli mordowani mężczyźni w tym mieście, a kobiety i dzieci zostały sprzedane. W mieście tym zdobytym Spartianie zostawili garnizon i w ten sposób rozpoczęła się długoletnia wojna pomiędzy Spartą a Messeną. Kiedy tylko król Eufaes dowiedział się o zajęciu tego miasta, zebrał prawie wszystkich mężczyzn swojej stolicy i stwierdził, że należy przygotować się do długiej wojny, ponieważ nieprzyjaciel jest dobrze przygotowany, i zarządził wielkie przygotowania do obrony. Każda duża miejscowość, czy także wioska miały być umocnione. A mogło to dać dużo, ponieważ Spartianie przez kilka stuleci praktycznie nie umieli oblegać miast z jakiegoś powodu. Dlatego też przez następne trzy lata sytuacja była następująca. Armia spartiańska atakowała i niszczyła zasiewy, ale nie niszczyła drzew ani domów, ponieważ Spartianie uważali, że to i tak będzie wszystko ich i szkoda by było teraz niszczyć, żeby później to wszystko trzeba było odbudować. Z kolei Eufaes, król Meseny, szykował swoją armię do boju i po trzech latach wraz z tą armią ruszył w kierunku wcześniej zdobytego przez Spartian miasta, Amfei. Jego pomysł był następujący. Chciał wybudować fort niedaleko Amfei i stamtąd nękać nieprzyjaciela. Oczywiście Spartianie poprzez swoich szpiegów zaraz się o tym dowiedzieli i wysłali swoją armię, żeby powstrzymać te natarcie. Jednak także i szpiegów posiadała armia Eufaesa. I kiedy ten zobaczył, że pewien duży oddział Spartian chce obejść jego maszerującą armię bokiem, to pojechał wzdłuż jednej z rzeczek na czele pół tysiąca kawalerzystów i udaremnił ten zamiar dla Spartian. To spowodowało ostatecznie, że Spartianie się wycofali, a Eufaes wybudował fort, z którego teraz zaczął napadać mniejsze kolumny Spartian, a także niektóre oddziały docierały nawet na terytorium spartiańskie. Kiedy nastał kolejny król w Sparcie, Polidoros, ten postanowił doprowadzić do rozstrzygnięcia. Zebrał sporą liczbę żołnierzy spartiańskich, do tego dobrał jeszcze najemników kreteńskich, łuczników i z tą grupą ruszył przeciwko Messeńczykom. Bitwa okazała się krótka. Okazało się, że falanga zwyciężyła. Falanga spartiańska. A Messeńczycy z dużymi stratami wycofali się na górę Ithome. Góra Ithome została ufortyfikowana przez Messeńczyków i stamtąd postanowili prowadzić działania bojowe. Nie było już po tej bitwie dość Messeńczyków, żeby prowadzić działania takie jak poprzednie, że w każdej miejscowości mogli się bronić. Więc ufortyfikowali tą górę i stamtąd wykonywali rajdy bojowe. Jednak wiedzieli, że wcześniej czy później taka sytuacja może spowodować upadek, ponieważ mieli coraz większe problemy z zaopatrzeniem. I dlatego też wysłali wtedy um, posłów do wyroczki w Delfach, żeby zapytać się wyrocznię, co mają zrobić, żeby zwyciężyć ze Spartianami. Ta odpowiedziała, że należy złożyć w ofierze dziewicę. Kiedy o tym usłyszano, rozpoczęto przygotowania kandydatek, a następnie rozpoczęto po prostu wybór. Wybór został dokonany i trafił ten wybór na córkę, dziewicę niejakiego Licyskosa. Licyskos jednak zbyt bardzo kochał swoją córkę i po prostu tej samej nocy uciekł z córką do Spartian. Jasnowidz, który był w obozie Messeńczyków, stwierdził, że zamiast tej córki Licyskosa można wybrać inną dziewicę. I wtedy wystąpił z szeregu Arystodem, który stwierdził, że on ma córkę, która jest dziewicą i on jest chętnie w stanie poświęcić swoją córkę, ażeby tylko Messeńczycy mogli wygrać ze Spartianami. Jednak w tym momencie w, cały ten, w całą tą sytuację wdał się narzeczony córki Arystodema. Mianowicie nie chciał on stracić swojej ukochanej i zaczął udowadniać, że ta córka nie jest już dziewicą, że jest w ciąży. Arystodem się tak zdenerwował, że wyjął miecz i położył trupem swoją córkę, a następnie rozciął jej brzuch, żeby udowodnić, że była dziewicą. Była. Ale Jasnowidz znowu zaczął mówić, że nie chodziło o zamordowanie, tylko o samopoświęcenie dziewicy. Jednak w tym momencie król Eufaos miał już dosyć i stwierdził, że ofiara jest wystarczająca. I o dziwo, przez kolejne pięć lat sytuacja zaczęła się poprawiać dla właśnie Messeńczyków. Ich uderzenia z góry Ithom były coraz, kończyły się coraz większymi powodzeniami. Może też i dlatego, że atakowali małe, niewielkie grupy Spartian, co powodowało, że byli w stanie zwyciężyć. Jednak W roku siedemset dwudziestym drugim Spartianie postanowili zakończyć tę długotrwałą wojnę. Zmobilizowali wielką armię, która podeszła pod górę. Widząc, że sytuacja jest bardzo tragiczna, właśnie Arystodem popełnił samobójstwo na grobie córki. A Mesyńczycy, którzy jeszcze byli na tej górze, albo się poddali, zostali zabici, albo też wzięci do niewoli. W ten sposób po wielu latach Spartianie stali się właścicielami całkiem sporego obszaru i zamienili mieszkańców niewolników w helotów. To, co jest charakterystyczne, że Spartianie nienawidzili swoich niewolników. Oczywiście mogli mieć ci niewolnicy rodziny, ale pięćdziesiąt procent tego, co wyprodukowali na swoich, na polach, musieli oddać dla Spartian. Musia-, musieli oni chodzić w, w czapce z psiej skóry oraz owijać się skórą psa. Tak samo brano ich na przykład do Sparty, do miasta, spijano czystym winem, bo tu uwaga, dygresja, Spartianie jak inni Grecy pili wino z wodą rozmieszane. I następnie kazali im śpiewać piosenki, tańczyć po pijaku. W ten sposób śmiano się z nich, a chodziło o to, żeby dla wszystkich mieszkańców Sparty pokazać, że ci niewolnicy, heloci są degeneratami. W ten sposób zakończyła się pierwsza wojna meseńska. Sama nazwa wskazuje, że była kolejna. Zapraszam więc do kolejnego odcinka, gdzie przedstawię kolejne działania Mesyńczyków i nie tylko.